Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Drwal Rębajło. Dzisiaj gramy znowu w Gwinta i dzisiaj jest ze mną gość specjalny, Azonh.
Cześć, witam bardzo serdecznie i dziękuję, Drwalu, że się zgodziłeś na gierkę.
Również dzięki Azonh, że się zgodziłeś. Zagraliśmy już jedną grę z Azonem, możecie ją zobaczyć na jego kanale, wyniku wam teraz nie zdradzę. Zobaczycie wszystko sobie tam, więc teraz gramy drugą, tak? Wiadomo, że ktoś musiał przegrać, ktoś wygrać, bo taka już jest ta gra. Więc tak, co robimy? Co robimy? No gramy, prawda?
Gra z przyjacielem.
Gra z przyjacielem. Tutaj sekret jest taki, że my już zagraliśmy jedną grę, ale mi tego nie nagrało. <laughs> Więc po prostu wyniku nie powiem, bo to nieważne.
Ważne, wygrałeś.
Dobra, może i wygrałem, ale się nie zarejestrowało, więc nikt o tym nie będzie wiedział, więc ustalmy na razie, że no.
Jak to się mówi, błogosławieni ci, co nie widzieli, a uwierzyli.
Tak jest, tak, dokładnie tak. Jeżeli uwierzyliście, to jest fajnie, nie? Ale jakby co, teraz zagram...
Aha.
Uwaga, zagram tą samą talią, którą grałem właśnie to, co się na mnie nagrało. <laughs>
A ja gram czymś innym.
O, to zobaczmy.
Czymś, co się uważa powszechnie za niegrywalny w Gwincie i zagram najsłabszym dowódcą, który podobno istnieje, czyli Emhyrem Warem Rejsem.
A nie, powiem ci, że ja jakbym miał robić właśnie talię na Nilfgaardzie, to właśnie robiłbym chyba talię Emhyra. Myślę, że...
Ja bym robił Morvran. Morvran jest zdecydowanie najlepszy.
Tak, Morvan na razie... A Janem Calvate'em jeszcze nigdy nie widziałem, nigdy, serio, nigdy nie widziałem Jana Calvate'a jeszcze na grze.
Naprawdę?
No.
Ja tak nawet stosunkowo często go spotykam.
No co ty?
Okej, taka łapka jest chyba nawet spoko.
Ja tak patrzę sobie. Też całkiem dobrą.
No jest nawet fajna.
Ja mam też całkiem fajną rękę, wiesz? I chyba nad tym zagram. Bo to się... Tak, dobra, jedziemy. Gramy tym.
Jazda.
Jest ciekawie.
Zaczynasz.
Jest bardzo ciekawie, naprawdę.
Prawie wszystkie nasze gry zaczynasz, założyłem. <laughs>
<laughs> Szczęście. Okej, on ma pewnie jakieś ciekawe rzeczy tutaj.
No jak to Nilfgaard.
Ale to nie Nilfgaard, dokładnie.
Jak to Nilfgaard.
Zróbmy tak.
Zwracasz się do mnie o pomoc.
Tam, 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 tam.
Uuu.
<laughs> Jaskier.
Ja to bym najchętniej go spalił jakoś albo zniszczył. No, <laughs> zróbmy w taki sposób w takim razie.
Mućka. Jest mućka. Po upływie dwóch tur niż pozostałe najsłabsze jednostki. Inne niż złote.
Zobaczymy. Animowany Foltest. Ładny jest ten Foltest. Tylko słabo słychać jego dźwięki. Albo u mnie.
Tak? A może?
Albo ma takie właśnie ciche.
To ja tak.
<gasps> O ty!
Nie mogłem go pozwolić zdjąć. A, ogwist.
No, domyślam się.
Ogwist jest okej. Ogwist jest fajny. No to ja może... Zaczynamy przedstawienie.
Zaślepiony chciwiec mówi.
<laughs> Zaklipony jest.
Uuu. No dobra, to ja zrobię tak.
Ach, Mangonele, już wytacza ciężkie działa.
Okej.
Śmierć!
Ej, ale będzie ci robił robotę ten Jaskier, a ja go nie mam jak zdjąć.
Śmierć!
W żaden sposób.
<laughs>
Śmierć!
Oni mają śmieszne. <laughs> Śmierć!
Dobra, Albrich. Niech dobierze.
Ach!
I ty masz grom. No nie podoba mi się to i to nie jest chyba to, co bym chciał odkryć.
Całkiem fajnie to wyszło, słuchaj, całkiem fajnie. No grom, jest, wlazł grom. Dobry grom nie jest zły, że tak powiem.
Co by tu dalej zrobić?
Się tak teraz zastanawiam właśnie też. Ja sobie zostawię tą kartę, co chciałem użyć na koniec teraz. No to może mi się przydać.
<laughs> Typowe będzie mówienie, tę kartę zostawię, to zostawię.
Tak, a później...
Nie ma.
Nie, cholera, nie przydało się. <laughs> Damn it.
<laughs>
No ja robię tak. Ach, ten ogwist. Ogwist jest okej.
To ja zrobię o tak.
Będzie strzelanie, nie! Bang, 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 bang!
Bang, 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 bang.
Weszło.
Igni.
Igni jest.
A, ale Albrich blokuje. Okej, dobra.
6.
Atrapa. Shani. No Shani to jest typo... O, w ogóle animowana Shani. Z tego co widzę.
Tak.
O, fajną animację ma. Uuu. Jeżeli ktoś jest tak zaznajomiony z Gwintem, to może z Wiedźminem, ze światem Wiedźmina, to w sumie może powiedzieć, kogo ona tam reanimuje. Czy to jest jakaś przypadkowa osoba. Serper Fidelis, mówisz.
To jest jakiś random, wiesz?
Tak?
<laughs> Jakiś kompletnie.
O.
Ale nie, słuchaj, wiesz co, te mangonele mnie irytują już powoli, więc ja je muszę chyba...
Uuu, ładnie. Ładnie, ładnie. No, headshoty lecą.
No było to wcześniej zrobić, nie?
Headshoty lecą.
Było wcześniej to zrobić.
Ale nie, nie spalisz tego przecież.
Jak to nie?
Albrich zostanie spalony, a nie moje mangonele.
No i co, Albrich? O, no tak, on jest srebrny. On jest srebrny, oczywiście. No to niewiele mi to się zda.
No.
To ja zrobię tak może.
U, brzask. Dobra, więc wiem teraz stuprocentowo, na co gram. Tak trochę mało sprawiedliwie, ale...
Cholera! Co to było?
Uhuhu. Ale masz 3 karty na cmentarzu, jakie to będą?
No właśnie, nie.
Brzask. A przypływ adrenaliny i nobilitacja, okej.
Najgorszy te... I miałem tylko jednego medyka tego, który mógł mi wejść teraz, bo już jednego mam na ręce.
I...
I akurat wszedł ten. No cóż, trudno się mówi.
Ale nawet leci. Powiem ci, że nawet coś tam daje radę ten Emhyr.
Coś ty zdjął. A, tamtego gościa. Dobra, niech będzie.
Tak, trochę przytrzymywałem i nie wyszło mi to na dobre.
Troszkę tak.
No ale zrobię w taki sposób.
Mylisz niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu.
Przyzwie mi płotkę. No i płotka idzie do spalenia.
<laughs> Płotka wlazła i zeszła, nie?
Będę twoimi oczami.
Może być, może być.
Uuu, nie, dla ciebie dobrze.
Cantarella.
Dla mnie tak średnio. Co by tu?
Właśnie nigdy nie wiem, muszę nacisnąć na kartę, żeby dobrać jakąś inną. Tak, tak. Właśnie nigdy nie wiedziałem.
Okej.
Co to się...
Pocisz się w tej kurcie?
No i... O Jezu.
Nie ma.
Dobra, w takim razie doszedł Egan.
Semper Fidelis, no Semper Fidelis.
Doszedł Egan, więc... A wszystkich twoich komandosów niebieskich pasów, bo już myślałem, że ja będę tobie zwiększał ich siłę.
No.
<laughs> Co by było trochę mało sprawiedliwe.
Nie, nie, nie. Ja tak.
Oj, oj, oj. No. No dobra, no nie ma co tu grać.
Mam trochę mało kart na ręce w tym momencie, ale no nic nie zrobię z tym.
To jest bez sensu.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No. Ale mogę ci powiedzieć, że to nie jest problem, jeżeli chodzi o ciebie, bo ty i tak dzięki Shani bardzo duże punkty wyciągniesz.
No niby tak, ale wiesz, może być różnie, naprawdę.
Uuu.
Uuu, oj, powiem ci, że jednak może być ciekawie. Może być ciekawie.
A ja to wymienię i dostanę...
Wlazła mi na rękę teraz naprawdę ciekawa karta, wiesz?
Uuu.
Serio.
No właśnie mi też.
Bardzo fajna karta.
Zaraz zobaczę jaka, spokojnie. <laughs>
Najpierw to. No ta nie jest taka fajna.
No i zobaczymy, co tam kitrasz. Odkryjemy sobie Ogwista, bo przecież o nim wiesz. No i co to jest?
No, wiem.
O kurde. <laughs>
Siema. <laughs> Dzień dobry. I wiesz co?
No.
Ja ci już teraz oddam to. Nie?
Mówisz?
Aha.
Okej. Mi to pasuje. Nie powiem, że nie.
Nie ma co, wiesz, zagrywać na pałę, nie? Skoro mamy tak mniej kart.
Powiem ci w ogóle, że w tej mojej talii jest tylko jedna karta specjalna.
No co ty?
<laughs> Tylko jedna i jestem piorun Alzura.
Oj, mi teraz wlazło. No nie, nie jestem zadowolony z tego, co teraz mi wlazło.
Słucham? Okej. No ja tak zrobię.
Kiedy z tobą skończę, nie będzie co zbierać.
Za chwilę przyjdę. Moja mama wróciła.
Okej. Mama, no jak mama woła, to wiesz, to trzeba, wiesz, to trzeba przyjść, nie?
<laughs>
No tak.
Dokładnie. No i tu masz tę jedną kartę, o której nie wiem. I to może być problematyczne.
Mieszanie. Tego.
No duże punkty będziesz miał. <gasps> Dlaczego? Ja zapomniałem, że on...
Interesujący przypadek.
No i mogłem ci go ukraść.
Aha, no tak, racja. Tego trochę mocniejszego mogłeś, nie?
A zapomniałem kompletnie, że on przecież ma jeden, ma więcej troszeczkę tych punkciorków.
To jest racja. No będzie we mnie strzelać teraz ta pani. O kurde!
No.
Mm.
No i u mnie wiadą duże. Wytaczam teraz duże działa. Boom!
No nie, to już pograne, to już pograne.
A to są jeszcze takie działa duże, jak dwóch nilfgaardzkich rycerzy.
A Nilfgaard całkiem fajnie wyszedł tutaj, no.
Nawet, no ale powiem ci, że to naprawdę była tak szczęśliwa gra. W życiu takiej nie miałem. W życiu nie wygrałem tą talią żadnej gry.
Okej, okej.
Żadnej.
No co ty?
Zero. Zero.
Fajnie wyszło, fajnie.
Nigdy.
Czyli jest 2-1.
No.
Ogółem. Nie, nie fajnie, bo chciałem pokazać, jak wygrywam na kanale.
Tamta gra się nagrała.
<laughs>
Tamta gra się nagrała. A była ciekawa.
No.
Była fajna.
Oj tak, to była dobra gra, nie? Szkoda, trudno się mówi. Teraz szybko sprawdzimy. Pożegnamy się, ja szybko sprawdzę, czy ta się nagrała. Mam nadzieję, że tak. Bo no, nie będzie co wrzucić na kanał. Dobra, okej. A w takim razie co możemy robić? No z pewnością będzie jeszcze rewanżyk, nie?
No, oczywiście, jeszcze w przyszłości. Jeszcze milion rewanżyków będzie.
Tak jest, żeby to wyrównać, nie? Nie mogę tego tak zostawić.
Mhm.
<laughs> No, dzięki wielkie wam wszystkim za to, że oglądaliście. Dzięki Azonh wielkie za obecność.
Dzięki wielkie za to, że się zgodziłeś na giereczkę.
I tyle. Tyle od nas, nie? Tyle od nas. Tym razem lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i czekajcie na kolejne filmy.
Dokładnie.
Na razie, cześć!
Cześć, hej, trzymajcie się.